Stop, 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 stop.
Czyli nie pomagając Niemcom stajemy się proniemieccy?
Chciałem poprawkę zrobić. Nie Ukrainie, tylko banderowskiej Ukrainie, ponieważ ta obecna Ukraina powstała przez zamach stanu. Prezydent Janukowycz, przypomnę wszystkim politykom, którzy tak przebierają nóżkami do zaakceptowania państwa neobanderowskiego, był legalnie wybranym prezydentem w legalnych wyborach. Został obalony za pieniądze amerykańskie. Victoria Nuland triumfalnie w Kongresie Stanów Zjednoczonych przyznała się, że Majdan na Ukrainie kosztował ją 5 miliardów dolarów, czyli taniocha, biorąc pod uwagę, że Amerykanie drukują te pieniądze.
Powiedziała to wprost, tak jest.
I banderowska Ukraina niech szczeźnie i zginie. Neonazistowska, banderowska Ukraina, czcząca człowieka
O kim pan mówi?
o Banderze. Przecież Bandera jest chroniony w konstytucji ukraińskiej.
Stawiane są pomniki, place, ulice, szkoły,
Stoją pomniki, zmiany nazwy ulic. No ludzie, czy my tego nie widzimy? Jeśli nasz prezydent Duda staje przed kompanią reprezentacyjną armii ukraińskiej, która ma na ramieniu banderowską flagę, czerwono-czarną, i krzyczy „Sława Ukrainie”,
tryzuba. Czyli coś, co słyszeli Polacy mordowani na Ukrainie, na Wołyniu, nawet nie na Ukrainie, bo to nie była wtedy Ukraina.
na Wołyniu, ta są jakieś granice, są jakieś granice.
Ukraina wtedy to był rejon, tak?
Co stałoby się z Ukrainą, gdyby nie dostała pomocy od Polski, od świata, od innych?
Dawno by zakończyła tę wojnę.
Ile osób by zginęło?
Wojnę, która sama rozpętała, bo trzeba powiedzieć, jeżeli ktoś o tym zapomina, w 2014 roku naloty na Republikę Doniecko-Ługańską zaczęły się, tak niedawno mieliśmy rocznicę, zaczęły się właśnie od, nie, w czerwcu był nalot.
Dużo mniej, dużo mniej. 10 maja. Tak. Tak.
Chyba 2 czerwca był nalot. Rozpoczęły się od nalotu samolotów i zbombardowania Ługańska i Doniecka. Te republiki zostały zaatakowane. Wcześniej tak zwany rząd ukraiński mówił o tym, że wykończy wschodnią Ukrainę, że nie dostaną pieniędzy na emerytury, renty, nie będą mieli edukacji. Ludzie, którzy tam wychowywali się, którzy mówili sami o sobie, że są Rosjanami, przepraszam, stop, wróć. Którzy sami o sobie mówili, że są Ukraińcami rosyjskojęzycznymi. Przypominam, chodzi po internecie, na portalu Twitter nawet można znaleźć i pewnie na TikToku i na innych, fragment wypowiedzi samego prezydenta Zełenskiego, który powiedział: Adczepices ad Ukraińców.
Mhm.
My nauczyliśmy się w języku rosyjskim, mówiliśmy w języku rosyjskim, kształceni byliśmy w języku rosyjskim, posługujemy się językiem rosyjskim. On powiedział sam: ja jestem Rosjaninem, ja jestem Żydem, I odczepcie się od nas, mamy prawo posługiwać się językiem rosyjskim, a wynikało to z tego, że parlament Ukrainy zakazał używania języka rosyjskiego jako urzędowego, który bardzo dotknął Ukraińców, którzy czuli się Ukraińcami, czuli się, to mówili wprost, mieszkających na wschodzie Ukrainy, posługujących się językiem rosyjskim.
Jasne.
To była ciągła eskalacja, która miała doprowadzić właśnie do tego. Było to, dlatego kolega wcześniej powiedział o PNAC-u, czyli Plan for the New American Century, plan na nowe tysiąclecie. On zakładał stulecie, on między innymi zakładał w planie Brzezińskiego wciągnięcie Rosji do wojny, ponieważ nie udało się tego wcześniej zrobić w Polsce, świetna do tego się nadała Ukraina.
Stulecie.
Przy okazji Ukraina miała doskonałą okazję, aby wyciągnąć ogromne środki finansowe i zrobiła to z radością, ale nikt nie daje pieniędzy nikomu za darmo.
Jasne, ja
Wzięli to dlatego, że mieli co zaoferować, a mieli do zaoferowania żyzne ziemię i mnóstwo przekrętów, które się teraz odbywają.
Powiedzcie, co wy oferujecie. Jesteście partią wciąż zarejestrowaną?
Tak.
Macie problemy, jeżeli chodzi o prokuraturę, która 260 stron napisała wniosku do Sądu Okręgowego w Warszawie, żebyście ten status stracili. Jak będzie?
A widzi pan, to pan ma więcej informacji <laughs> niż my.
Nie, to wystarczy.
Panie redaktorze, pierdolę tego prokuratora, który to zrobił, który działa politycznie. Żyjemy w państwie, w którym sąd przyjął nasz statut bez najmniejszych zarzutów. Pan prokurator szuka syfa tam, gdzie go nie ma.
Dodajmy, że pan prokurator napisał to pismo za donosem pana kolegów, między innymi Konrada Dulkowskiego, człowieka, który w sądzie w Białostoku po argumentacji, po uzasadnieniu wyroku pana sędziego Ciululko, również na apelacyjnym uzasadnieniu padły podobne słowa.
Mhm.
Pan sędzia Ciululko stwierdził, że w zasadzie na ławie oskarżonych również powinien siedzieć Konrad Dulkowski za to, że manipulując przekazami
Mhm.
To nagranie jest, tak.
prowadzą do sytuacji. Jest dostępne w internecie, każdego zachęcam do obejrzenia tego.
Pan sędzia Ciululko w todze, w łańcuchu i z godłem państwowym na piersi uzasadniał wyrok. Ale Marcin, zagłębiamy się w szczegóły.
To właśnie, ale już zostańmy na chwilkę przy to, o czym pytałem, czyli o panu Dulkowskim. Przejechał go pan samochodem?
No co pan? Przecież to jest...
To by nie żył.
Przecież ja bym go, jakbym go przejechał, to on by nie krzyczał, nie walczał, nie chodził tam na miejscu i szarpał się z policją, że on chce być w tym wiecu. To jest pomówienie.
To dlaczego tak się stało, że pan go uderzył
Ale o czym my mówimy?
Dlatego, że
samochodem?
Marcin.
nie uderzyłem go samochodem.
Nie dotknął go pan?
Pan powtarza fałszywą tezę, którą on wygenerował, którą wykorzystał, którą stworzył na podstawie...
Ale wie pan, że jest kilka filmów.
No i co z tego? Wszystkie filmy pokazują.
Widział pan te filmy? Widział pan te filmy?
To no widziałem.
No i co? Uderzyłem go? Czy facet kamerę mi wepchnął w kierownicę, a sam stał z boku?
Mhm.
Ja też mam nagranie z kamery, którą mieliśmy na Meleksie.
Mhm.
I w procesie sądowym to nagranie zostanie ujawnione.
Okej, rozumiem.
Powiedz.
Ale o czym my robimy?
Dobra,
Mówimy, zaraz, stop, stop, Marcin, proszę.
Proponujemy, że no,
Pierdolimy tu o facecie, który jest przestępcą, skazanym prawomocnym wyrokiem i o jego popleczniku, który popełnia również przestępstwo, pomagając mu w egzystencji. My tu przyszliśmy przede wszystkim, szanowni Polacy, ponieważ wasze życie zostanie zakleszczone w amerykańsko-żydowską wojnę, taka jak się toczy w Iraku, w Syrii, i będziecie żyli z tą wojną 10 lat, 10 lat, 15 lat, 20 lat.
tak jak była w Jugosławii, dodajmy,
Będziecie budować swoją przyszłość, wychowywać swoje dzieci w strachu. Bardzo bym prosił ekonomistów niezależnych, żeby podsumowali, ile pieniędzy rządy polskie lekką ręką dały na Ukraińców. A może by się okazało, że ta masa pieniędzy oddana narodowi, żeby spłacił swoje kredyty hipoteczne bankom, które są banksterskie. My, narodowcy, nie mielibyśmy z tym problemu, żeby uwolnić młodych Polaków, którzy pobrali 30-letnie kredyty na mieszkanka. Czy wy sobie Państwo zdajecie sprawę, że jeżeli 30-paroletni mężczyzna bierze kredyt na 30 lat, on go spłaci będąc 60-kilkuletnim wrakiem. On nawet nie zasiądzie do godów swojego życia. Nie ma żadnej ochrony ludzi, obywateli. Przecież bank może w każdej chwili zlicytować. Mamy takie przykłady. Człowiek po 15-20 latach spłacania kredytu, kiedy pośliźnie mu się noga i nie stać go na ten kredyt, jest licytowany i eksmitowany. Czyli w sytuacji, kiedy stwarzamy przywileje dla nachodźców, dla uciekinierów z Ukrainy, przywileje niewytłumaczalne dla nas, my Polacy we własnym państwie mamy być gorszymi obywatelami?
To proszę jeszcze powiedzieć a propos tego hasła śmierć wrogom ojczyzny, kto jest największym wrogiem?
A ma pan problem
z tym
Czym?
z tym wrogiem?
hasłem,
Zna pan genezę tego hasła?
Nie mam pojęcia, proszę wytłumaczyć.
Husarze na piersi mieli ten napis przy krzyżu kawaleryjskim, śmierć wrogom ojczyzny. Powstał to hasło w XVII wieku. Wtedy, przypominam, tłukliśmy się ze Szwedami. Szwedzi byli wtedy naszymi wrogami. Wróg to jest taka świadomość niezależna od narodowości. Możemy mieć wrogów, pewnie mamy.
wróg to samo, to nie to samo, co nieprzyjaciel.
W Kanadzie myślę, że premier Trudeau, który w tej chwili wywija takie niespodzianki narodowi kanadyjskiemu, że ludzie uciekają z Kanady, jest również wrogiem Polski.
Tak.
Jest również wrogiem Polski. To wróg ma problem, nie my. My nie mamy z tym problemu. My ostrzegamy. Życzymy wrogom naszym śmierć. A co im, kurwa, mamy życzyć? Pomyślności, dobrobytu, zdrowia, szczęścia,
Wrogom?
nieustannych pięknych orgazmów?
Nie, życzymy im śmierć, ponieważ to nie my staliśmy się ich wrogami, tylko oni naszymi. To takie proste, szanowni państwo.
Panowie, powiedzcie jeszcze, wczoraj o tym trochę rozmawialiśmy, jak dużo macie problemów sądowo-prokuratorskich ze swoją działalnością?
Żadnych, żadnych, żadnych.
Nie mamy problemów, musimy się tłumaczyć z mowy nienawiści. Mowa nienawiści to jest sformułowanie, które powstało w głowach wrogów mówienia prawdy.
To ile jest tych postępowań?
Niewiele, niewiele, niewiele.
Nie liczymy tego, niewiele.
Naście?
Proszę państwa, coś wam powiem. Wojna nie matka. Wojna nie matka. Nawet gdyby było 100, to co?
Dobra, dziękuję bardzo.
No,
Dziękuję.